Mamy pierwszą połowę lutego 2021 roku. Zima daje o sobie po raz kolejny znać. Jest piękny poranek. Śnieg sypie od samego rana. Temperatura około 10 stopni, 9-10 stopni na minusie. Postanowiłem wybrać się nad Wisłę. Nie ma w pobliżu jakiegoś fajnego lasu, ale te tereny nad Wisłą są bardzo przyjemne, szczególnie w tak nietypowej scenerii. Wybrałem się na ten spacerek nie tylko po to, żeby trochę złapać świeżego powietrza i popatrzeć, jak wygląda ten teren zimą. Dawno już, szczerze mówiąc, nie pamiętam, żeby tak napadało. Drugim moim celem jest znalezienie ciekawego miejsca na ewentualny biwak. Jestem dosyć blisko od domu, w linii prostej to będzie około kilometra. Także ewentualnie, jeśli miałbym taką konieczność, żeby się ewakuować, to nie byłoby to jeszcze strasznie daleko i mógłbym spokojnie do domu wrócić w nocy, jeśli byłoby mi za zimno. No ale zobaczymy.
Nie pamiętam, jak dawno temu widziałem taki obrazek, żeby Wisła była skuta lodem. Co prawda samym nurtem płyną tylko kry. Jest taki śryż, to się chyba tak nazywa to zjawisko lodowe, ale tutaj w miejscach, gdzie są takie cofki rzeki, lód jest. Oczywiście jest za cienki, żeby można było po nim chodzić, no ale widać, że mrozek jest dosyć mocny. Kilka dni takich mrozów i jest szansa, że i Wisła zamarznie. Zboczyłem teraz z głównej ścieżki, która prowadzi wzdłuż brzegu Wisły. To jest ścieżka wykorzystywana przez wędkarzy i przez spacerowiczów. Zszedłem w takie głębsze krzaki, żeby znaleźć jakieś zaciszne miejsce. Mam nadzieję, że nie natrafię na jakieś leże dzików. Co prawda nie znalazłem tutaj żadnych tropów już od dłuższego czasu. Wydaje się, że dziki tutaj już nie mieszkają. Kiedyś to było ich królestwo, ale od czasu, kiedy prowadzone są odłowy dzików, już ich tutaj nie ma. Doszedłem teraz do brzegu, dawnego brzegu Wisły. Tutaj widać taki wyraźny próg. On ma jakieś 2 metry wysokości. Tu jest wyraźne zagłębienie w tym miejscu. Tędy płynęła kiedyś Wisła. Brzeg przesunął się o kilkadziesiąt metrów. To jest świadectwo tego, że rzeka cały czas żyje i wyznacza swoje koryto. Postaram się teraz jakoś tutaj wdrapać na górę. Nie będzie to proste, bo jest bardzo ślisko. Ale spróbuję.
Niestety resztę materiału muszę dograć telefonem. Bateria, jak wychodziłem, bateria od GoPro była naładowana na full, a nie minęło, nie wiem, 2 godziny, z czego tylko kilka chwil było nagrywane i niestety kamera się wyłączyła. Nie wziąłem drugiej baterii. Teraz ją grzeję w kieszeni. Mam nadzieję, że jeszcze będę mógł chwilę dograć. No teraz przedzieram się dalej przez te krzaki i szczerze mówiąc nie wiem, w którym kierunku mam iść. Jest tyle wiatrołomów, że się obrócę, będzie to widać dookoła. Poza tym padający śnieg potęguje jeszcze poczucie braku orientacji. Także idę dalej.
Tu automatyczna stacja pogodowa wczesnego ostrzegania. Stanisław Roman 5 Wanda Ksawery Wanda. Komunikat dla miasta stołecznego Warszawa. Raport meteorologiczny z godziny 18:30. Opady śniegu. Temperatura minus 8 stopni Celsjusza. Ciśnienie 1001 hektopaskali. Wilgotność 79%. Prędkość wiatru 5 metrów na sekundę.
Kończy się moja wycieczka. Dochodzę już do cywilizacji. Niestety ostatnie sceny musiałem już nagrać telefonem. GoPro do samego końca nie chciał się uruchomić. Niestety bateria nie lubi niskich temperatur. No ale cóż, nauczka na przyszłość. Dobrze, że telefon przynajmniej działa i te ostatnie sceny mogę nagrać. Także rekonesans jest udany. Przeszedłem się trochę nad Wisłą po krzakach. Zobaczyłem, gdzie ewentualnie można byłoby zrobić krótki biwak. I nic, jak starczy zapału i pogoda pozwoli, to może sobie trochę tam w tych krzakach posiedzę. Także tymczasem i do zobaczenia.